W życiu każdego mężczyzny przychodzi moment, by kupił swoje pierwsze auto.
Motyla noga! Potrzebuję auta.
W pierwszej kolejności poszukujemy odpowiadającego nam ośrodka nauki jazdy.
Interesujące.
Następnie udajemy się na badania lekarskie, które stwierdzą brak przeciwwskazań do poruszania się pojazdem samochodowym. Podczas badania lekarskiego sprawdza się ogólny stan zdrowia kursanta, m.in. wzrok, słuch i koordynację ruchową. Po otrzymaniu zaświadczenia udajemy się do Wydziału Komunikacji. Na miejscu niezbędne jest zaświadczenie lekarskie, dowód tożsamości, zgoda rodziców, jeśli nie masz 18 lat, stosowna fotografia. Następnie przygotowujemy się do egzaminu państwowego na kursach, w których poznajemy zasady ruchu drogowego. Po skończonej teorii przystępujemy do nauki jazdy w praktyce. Na początku zapoznajemy się z samochodem oraz zasadami bezpieczeństwa za kierownicą.
Po wyjeżdżeniu 30 godzin z instruktorem zdajemy egzamin państwowy, teoretyczny, a następnie praktyczny. Przyszedł czas, by kupić swoje pierwsze auto.
Ale fura. O.
Przy zakupie samochodu niezbędna jest umowa kupna-sprzedaży. Sprawdzamy również stan samochodu, czy zgadza się z opisem sprzedawcy. Po ustaleniu ceny przechodzimy do zawarcia transakcji. Po kupnie pojazdu udajemy się do Urzędu Skarbowego, by opłacić umowę kupno-sprzedaż. Po opłaceniu umowy udajemy się do stacji kontroli pojazdów.
Następnie pojawiamy się w Wydziale Komunikacji z wypełnionym wnioskiem o rejestrację pojazdu, z dowodem własności pojazdu, z dowodem rejestracyjnym samochodu, przeglądem technicznym, kartą pojazdu, dowodem osobistym lub innym dokumentem ze zdjęciem oraz ze starymi tablicami. Termin terroryzm pochodzi od łacińskiego słowa terrere, czyli przerażać. Zjawiska te tłumaczy się jako walkę polityczną przy użyciu przemocy. Terroryści usiłują oddziaływać na społeczeństwo przez postępowanie zgodne z chińskim przysłowiem: zabij jednego, przeraź 10 tysięcy. Miejsca szczególnie zagrożone terroryzmem: szkoły i duże placówki edukacyjne, siedziby władz państwowych i samorządowych, rejony lotnisk i dworców kolejowych, urzędy konsularne, obiekty infrastruktury miejskiej, zakłady chemiczne, zbrojeniowe wykorzystujące materiały wybuchowe, miejsca kultu religijnego, szczególnie w okresie świąt, obiekty rozrywkowe i centra handlowe. Co powinno wzbudzić niepokój? Nieuzasadnione zmiany w otoczeniu lokalnym, nienaturalne zachowania ludzi, rozprzestrzeniająca się nienaturalna lub intensywna woń, bagaż pozostawiony bez opieki w dużych skupiskach ludzi. Rozróżniamy akty terroryzmu, polegające najczęściej na wyrządzaniu szkód i zniszczeń, skierowane przeciwko konkretnym osobom, skierowane przeciwko przypadkowym, anonimowym ofiarom. Reżyseria oraz montaż Oskar Wis. Scenografia i oprawa techniczna Dawid Kusiak. Wystąpili Bartłomiej Kurnik i Mieszko Mastalerz. Czytał Bartłomiej Kurnik.
Zapukaj! Ale żeś po chamsku wszedł. No akcja w sumie, dawaj.
Jest pan na coś chory? Nie, dobra. Nagrajmy to szybko, nie będziemy.
Patrzysz się na tego, na Bartka. Bartek klaszcze tak wręcz. Nie ty! To już się nagrywa. No.
Co ty robisz?
Jakie to jest dobre, to i ten, to na to.
Ej, ja z nim nie mogę, no.
Samochód jest żółty, tutaj mamy samochód czerwony, obydwa to są Fiaty, nie, to jest...
Ej, widać cię, Mieszko, ty zawsze musisz wyjść na ty. Wyjdź, wyjdź stamtąd. Mieszko, idzie stąd! Idź, idź, widać cię, widać cię.
A.
<laughs> Ej, stąd! Mieszko, za wcześnie się zrywasz, chłop. Zrywasz, chłop.
Się tutaj perfumuję.
Załóż se na szyję.
Na ucho. Mam pachnące ucho.